Tematem tego przykładu będzie prezentacja, w jaki sposób można umieścić w aplikacji wykonanej za pomocą Adobe Animate lub Adobe Flash funkcjonalności umożliwiającej wykonywanie połączeń telefonicznych, fonicznych lub wizyjnych, wysyłania maili oraz oczywiście wysyłania wiadomości tekstowych innych niż poczta elektroniczna. Tu mam szczególnie na myśli SMS-y lub aplikacje czatowe. Zaprezentowany przykład będzie wykonany pod kątem uzyskania aplikacji na komputery stacjonarne. Krótko tutaj mówiąc, nie uzyskamy zazwyczaj możliwości wysyłania SMS-ów. Jeżeli natomiast Państwo zrealizują ten przykład i opublikują do postaci aplikacji na urządzenia mobilne, to wtedy oczywiście powinno się uzyskać dostęp do wysyłania SMS-u. Ponieważ ja będę robił to na komputery stacjonarne, będę startował używając presetu ActionScript 3. Jeżeli ktoś z Państwa chce uzyskać rozwiązanie na aplikację mobilną platformy Android, to oczywiście warto wybrać Adobe Air for Android. Natomiast jeżeli chcieli Państwo uzyskać publikację i na tą platformę mobilną, i na komputer, proponowałbym zacząć od opcji po prostu nazwanej Adobe Air, zrobić wersję komputerową, a kiedy będzie działała, przerobić ją na publikację dla urządzeń mobilnych wykorzystujących system operacyjny Google Android. Tak więc, jak już mówiłem, ja będę realizował wersję sprawdzaną tylko na komputerze stacjonarnym. Uruchamiam więc preset ActionScript 3 i w tym momencie mamy pustą przestrzeń roboczą. Do tej przestrzeni chciałbym dodać warstwę graficzną naszej aplikacji. Odpowiednio nazywam warstwę, tak aby było wyraźnie widoczne, gdzie co umieszczę, i bezpośrednio na obszar osi czasu, na obszar roboczy, nie do biblioteki, zaimportuję sobie przygotowaną uprzednio grafikę. Widzą na niej Państwo cztery ikonki obrazujące możliwość wysyłania poczty elektronicznej. Tu zrobimy pewne różnice w naszym rozwiązaniu oraz możliwość wysyłania informacji tekstowej i nawiązywania połączeń fonicznych i audiowizualnych. W tej warstwie nie będziemy już nic zmieniać, można ją zabezpieczyć, klikając pod ikoną kłódki. Warto też od razu zapisać nasz plik roboczy. I czas jak zwykle zbudować nasz niewidoczny element, czyli niewidoczny dla użytkownika przycisk. Oczywiście zacznę od stworzenia obiektu, który będzie wykrywał kliknięcie, czyli w bibliotece dodaję nowy symbol. Będzie to Movie Clip, nazwę go klikacz.
I jakimś jaskrawym, wyraźnie różnym od grafiki, którą używamy w aplikacji kolorem, rysuję sobie obiekt prostokątny. Ten obiekt będzie elementem, w który będziemy klikali myszą lub też polem, które będzie należało dotknąć palcem w wypadku obsługi urządzenia mobilnego z ekranem dotykowym. Możemy wrócić do głównej osi czasu, a w zasadzie do biblioteki i stworzyć przycisk wykorzystujący ten element o nazwie klikacz. Tworzymy więc nowy symbol, nazywamy go niewidoczny przycisk. Oczywiście typ obiektu przestawiamy na button, czyli przycisk typu rollover, w którym to wykorzystamy dwa stany, ale oczywiście przede wszystkim przeciągam na obszar roboczy naszą przygotowaną grafikę o nazwie klikacz, Movie Clip, i od razu zmieniam jego stan krycia w stanie up, czyli tym, kiedy myszka jest z dala lub też palec nie dotknął ekranu dotykowego, i przeźroczystość jakoś wyraźnie redukuję. Potrzebujemy też tego obiektu w stanie over, czyli tym, kiedy w wypadku urządzeń stacjonarnych myszka znalazła się nad przyciskiem, ale nie został wciśnięty żaden klawisz myszy. Korzystając więc z menu kontekstowego, dodaję nową klatkę kluczową. Tutaj zaznaczam oczywiście nasz obiekt i zmieniam jego krycie. Mogę wrócić już do obszaru sceny, naszego obszaru roboczego i stworzyć kolejną warstwę, tym razem na przyciski. A następnie z biblioteki dodaję nasz świeżo przygotowany przycisk. Mamy jeden obiekt, od razu mogę nadać mu nazwę, a następnie mogę go skopiować, przeciągając z altem i w ten sposób przyciski będą obsługiwały nasze obszary oznaczone piktogramami. Oczywiście warto teraz zróżnicować nazwy indywidualne tych przycisków.
W tym momencie mamy komplet gotowych do użycia przycisków. Czas będzie zacząć dodawać kod, aby uzyskać funkcjonalność. Na razie możemy tylko sprawdzić, czy przyciski działają poprawnie jako rollovery. Widzimy wyraźne zmiany stanów po najechaniu myszką. Tutaj wszystko jest na razie OK.